Co robimy o...
I jak wchodzę w to,
Co robimy o dwunastej w nocy?
to muszę jakieś znowu hasło i ten.
Co robimy o dwunastej w nocy, panowie? Tak teraz, tak.
A nie jest już dwunasta w nocy.
No u mnie jest dwunasta trzydzieści, bo ja w Anglii mieszkam.
Eee,
Co, co, co robimy z administracją serwera Chillout? Rozkminiamy, jak przejść stronę, która ma sto czterdzieści leveli. Próbowało to przejść sto siedemdziesiąt tysięcy, a udało się tylko trzydziestu czterem ludziom.
tak.
Więc, no, będzie zabawnie, będzie zabawnie. Hej.
My to przejdziemy.
Który level teraz macie? Dziewiąty czy dziesiąty?
Dziewiąty.
Dziewiąty.
No to w dziewiątym będzie więcej rozkminienia.
No Jezu.
O.
<laughs> Serwer. Niedługo zrobię reklamę z tego TeamSpeaka. Nie bójcie się. Ej, nagrywamy, jak coś. Spoko? Ej.
Leci, leci, ja robię strefę youtubera.
Tutaj właściciel Alvin.
Dobra, takie są pasy.
Skąd wiesz?
Na Google zobaczę na pewno.
Nie zobaczyłem.
Turn me on.
Ro rozkmin to sam, jak, jak to idzie rozkminić.
Wiecie, wiecie znaczy turn me on? Włączcie mnie, a Deadman to jest, że ten typek, co nie żyje. Ten Deadman. Ej, a gdzie ja mam nacisnąć, żeby te pasy...
Na książkę.
Jak na książkę?
Czy...
Dziewiątkę ty. Ja pierdzielę ty.
No.
<laughs>
A bo ja mam alta i <laughs> ten. Jak naciskam alta i nacisnę na coś, to mi pobiera.
Dobrze. Jest dziesiątka. Klika na pierścionek i znowu pasy. O,
Czekaj.
jakie to jest głupie.
Turn... Włącz mnie, martwy człowiek. Boże, co?
Nie wiem. <laughs> Trochę głupie, no ale...
Jezus, to jest takie mroczne. Kurwa, to śmierdzi screamerami, no.
<laughs> Pod jakim względem?
Pod takim, że wszystkie te obrazki są takie w cholerę mroczne. Na pewno na którymś levelu jest ukryty screamer.
Przy...
Na końcu.
No, tak właśnie chciałem powiedzieć, że przedostatni. Ale my i tak tam nie dojdziemy, no to wiesz.
Jest głupie.
Ej. Ej, halo. O co chodzi?
Którym?
Nie. Yy, wejdźcie sobie na... Oh.
No.
Czekajcie.
Channel edited.
To jest, kurde.
Serio? Bo jak naciśniecie na mój kanał, nie? Gdzie przy V I P jestem Seba, jest tam opis, nie?
No.
A czekaj, ja mogę zmienić opis?
Tak.
Tak, ale nie zmieniaj go.
Hmm.
Ale nie, muszę zmienić, bo tam pisze, że channel admin English person, ale ja cię tylko tak nazwałem, jak trollowałem.
A no. Tak, tak, no to zmień sobie.
No, dlatego chcę zmienić.
<laughs> Dziesiąte też jest podobny do ósmego.
Channel edited.
Co?
Znaczy nie, no ja się, ja, ja się tak bawię tym wszystkim i w dziesiątce, nie wiem czemu, ale tam też trzeba coś zrobić podobne do ósmego levela. Nie wiem czemu.
A co ty zrobiłeś w ósmym levelu?
Właśnie zrobiłem to samo, czyli widok i źródło. Z tego notatnika tam szukałem. Szukam w tym jakiejś odpowiedzi.
Najlepiej wejść na YouTube i poszukać wszystkich odpowiedzi.
Nie no, czekaj. Ja to sam rozkminię.
No.
Nie no, bo w, nie, gdyby były wszystkie, to by większość ludzi to przeszło, tak mi się wydaje. Ty, mam więcej tych na, no jak to się <laughs> rang ni, y, niż tych, niż właściciel. O ja. Hm, nieźle. Mam czternaście plus, C S G O, Facebook, Steam, Chelsea, Dupeczka, Young Albani, ner Nerwowy, Playboy, YouTube, V I P i Hadadmin. Ej, mam dzisiaj... Nie, nie będę dzisiaj robił reklamy.
Ej, to jest jakieś skomplikowane, bo to jest, jak patrzę na YouTubie, dziesiąty poziom, trzeba tam dźwięk odegrać, chyba e, od tyłu i wtedy otrzymasz chyba hasło, czy
Prze...
Jak od tyłu?
i tam...
Jaki dźwięk?
No, zobacz sobie na YouTubie.
Że od końca.
No.
Nie, nie, no jak od końca? Przecież jak pójdziesz na koniec, to się wideo skończy.
Nie da się przecież dźwięku od końca. Da się jedynie,
No właśnie.
No.
nie wiem, zmienić szybkość, zwolnić albo coś takiego.
A ja nie wiem tam. Ale chyba...
Chyba, chyba że to jest tak specjalnie zrobione pod ten.
No zobaczcie sobie do dziesiątego tam przewincie. Dobra, ja tam wpisuję <laughs> ten logi, login i hasło. Pierwsze.
Hmm, czekaj, ja to rozkminię.
Ja to zobaczę na YouTubie.
E, dam ci lepiej hasło, masz tu.
A no jakiś plik jest do kupienia. To jest ten mus trzy?
Masz. I takie coś.
Ok.
Walić jakieś gówno. Klikasz na te światełko i znowu pasy zarąbiliście. Ja nie mogę.
Mus trzy. A, a
Ej, to jest jakiś... To jest w tym piekarniku.
odtwarzaczu piosenek trzeba to odtworzyć i zwolnić.
No to... Nie patrzyłem tam. Szybko patrzyłem.
W sumie...
Jakie to jest głupie.
Ale w normalnym tempie też idzie odsłyszeć hasło. Login.
A, ej, na YouTubie już nie ma y, od tego. Od jedenastego na przykład do piętnastego.
Ej.
Aha.
Jak się nazywasz na YouTube?
Ja?
Tak.
TupTus.
Jak? Weź mi napisz.
Zaraz ci podam. Już wyślę ci linka.
Nie, podaj mi tylko nazwę, bo zrobiłem ci kanał youtubera.
Ok. Ja będę zmieniał na Seba po prostu. Albo nie, może, nie wiem. Właśnie na starym kanale miałem Jestem Seba. A po co ci? Ej.
Co?
A po co ci?
Rzucę ci gdzieś na chwilę. Ja mam ci prawa.
You were moved.
What?
Channel group changed.
O kurde. Huh.
User joined your channel.
Weź sobie pozakładaj hasła, nie?
O kurde. No nieźle.
Jak będzie ci potrzebne więcej podkanałów, to powiedz.
Ok. Już daję hasło.
Channel edited. Channel switched. Channel switched. Channel switched.
Czekaj.
User was moved to your channel.
To jest.
O, mogę go przerzucać. Ha, ale jaja.
Wypierdziele.
Przerzuciłem cię. Ha.
Ja się. No to jest tak sławny youtuber, kurde.
User was moved to your channel.
Hmm.
Ej, to ja miałem go właśnie przerzucić. Już go, już...
Dobra, ja przeszłem ten zasrany jedenasty.
Jak?
Pierdziele takie. No wpisałem, masz tu na YouTubie wszystko.
No to po prostu daj pasę, a nie.
Kurde, dałem.
Ta chuj. Dobra. Narka.